Ogólnopolskie spotkania podróżników, żeglarzy i alpinistów na trwałe wrosły w krajobraz Gdyni, podobnie jak towarzyszące im nagrody, czyli kolosy, ale w tym roku mamy do czynienia z wydarzeniem nietypowym. Mamy kolosalny jubileusz, czyli 25-lecie tych spotkań. Same kolosy są odrobinę młodsze, bo będą przyznawane po raz 24. Kolosy, nawet nie jubileuszowe, zawsze gromadzą w Gdyni prawdziwe tłumy pasjonatów eksplorowania, podróżowania, odkrywania, zmagania się z własnymi słabościami, po to, aby dotrzeć w jakieś miejsce na świecie. Nie wątpię, że te wyjątkowo jubileuszowe będą wyjątkowo atrakcyjne, tym bardziej, że program przedstawia się nadzwyczaj ciekawie. Jest w nim m.in. ponad 50 prelekcji, kilka wystaw, oczywiście emocjonujące wręczenie nagród, spotkania autorskie. Nie mam wątpliwości, że warto w tym czasie być w Gdyni. Polsat Arena serdecznie zaprasza. Mam nadzieję, że będzie to fantastyczne doświadczenie. Przypomnę, że wręczamy oprócz kolosów także specjalne nagrody prezydenta miasta Gdyni. Jedna przewidziana dla najmłodszych podróżników, a druga dla najstarszych. Obie przewidujące, że na każdym etapie życia powinna nam towarzyszyć ciekawość tego życia.